Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Morza Prawa. Zanim rozpocznę omawiać dzisiejsze zagadnienie, chciałbym bardzo podziękować Instytutowi Polskiemu w Wilnie, który przyłączył się do promowania i nagłaśniania tematyki podjętej przeze mnie, czyli praw człowieka, filozofii i prawa karnego. Bardzo, bardzo dziękuję ukochanemu Wilnu, bardzo dziękuję Instytutowi Polskiemu, Labai dėkoju Lenkijos Institutui po litewsku dziękuję i dziękuję po polsku. To dla mnie naprawdę zaszczyt i ogromne wyróżnienie i cieszę się, że Morze Prawa dotarło do ukochanego Wilna. Chciałbym dzisiaj pomówić o mówieniu. O tym, o co często oskarża się, w cudzysłowie oskarża wielu pełnomocników, adwokatów, prawników, że ich mowy są zacieraniem prawdy, że ich mowy służą obronie niegodziwców, albo że ich mowy są tak nieudolne, że nie są w stanie wybronić uczciwego, a niesłusznie oskarżonego człowieka. Pytanie, które winniśmy dzisiaj postawić, brzmi: po pierwsze, co oznacza bronić w sprawie karnej, bronić słowem i reprezentować słowem człowieka? A po drugie, jak mówić pięknie i jak mówić dobrze? Nie da się bowiem mówić o mówieniu, pomijając tych dwóch aspektów. Z jednej strony, żeby pojąć wszelkie zasady, którymi winno się rządzić profesjonalne życie zawodowe adwokata, niezbędne jest zrozumienie jego szczególnej sytuacji, szczególnych wymogów, jego po prostu zawodowej etyki. Do takich wymogów na przykład w procesie karnym leży działanie wyłącznie na korzyść oskarżonego. A zatem nie ma obowiązku adwokat, ani nawet nie może osądzać swojego klienta, ale ma obowiązek być jego rzecznikiem. Ma obowiązek wykazać te kwestie, których nikt inny nie wykaże. I to jest jego etyczny obowiązek. Można powiedzieć bardzo kolokwialnie, adwokackim grzechem będzie słaba mowa, adwokackim grzechem będzie oskarżająca mowa swojego klienta, ale nie będzie adwokackim grzechem to, co byłoby grzechem sądu, mianowicie uchylanie się od osądzenia oskarżonego.
I drugi aspekt zagadnienia, który chciałbym dzisiaj poruszyć, to kwestia wypowiedzi. Wypowiedzi, które tak bardzo się dewaluują w społeczeństwie, słowa, które niewiele znaczą. Wydaje się, że prawnik czy adwokat wciąż walczy słowem. Słowo jest jego mieczem. I bardzo często nie potrafi, nie chce albo po prostu nie jest odpowiednio przygotowany do tego, by mówić właśnie pięknie i dobrze, by mówić zrozumiale, by mówić tak, aby rzeczywiście przekazać to, co jest konieczne, sprawiedliwe i słuszne. Można sobie uzmysłowić rolę dobrego i pięknego mówienia w pracy adwokata, mówiąc wprost. Jeśli nie potrafisz mówić w imieniu swojego klienta, to nie jesteś mu potrzebny. Mam przed sobą mój tomik poezji, Werblista, wydany właśnie w ukochanym Wilnie. I tytuł tego tomiku jest pewną zabawą, pewną grą słów. Verbum to słowo po łacinie. Werblista w wojsku hałasuje na bębnach, przywołuje wszystkich do porządku, nawołuje do zorganizowania się, stawia na baczność żołnierzy. Słowo to taki werbel. Werbel adwokata, werbel prawnika, werbel obrońcy. To jego jedyne w zasadzie narzędzie, którym on walczy. I słowo może być takim hałasem sumienia, takim sprzeciwem wobec niesprawiedliwości, które odpowiednio wybite na bębnie przywoła sprawiedliwość, przywoła sąd, przywoła prokuraturę, przywoła publiczność do porządku, przywoła ją do rzeczy, przywoła ją do prawdy. Zostawiając wszelkie estetyczne chwyty na boku, chciałbym po prostu przekazać kilka uwag w obronie dobrego, szlachetnego, mądrego i pięknego słowa obrońcy. Po pierwsze, mylą się ci, jak mówił Cyceron, którzy sądzą, że nasze mowy są naszymi mowami. Nasze mowy nie mają być mowami naszymi, one mają być mowami naszego klienta. Nie możemy stawiać się w pozycji sądu, ale mamy użyć wszystkich możliwych umiejętności, możliwości, talentów i wiedzy ku temu, aby być rzecznikiem, aby być tym, który będzie przy każdym, nawet tym najgorszym zbrodniarzu. To jest po prostu ciężar naszego zawodu. Zawsze mówię, ktoś, kto chciałby stawać w obronie tylko szlachetnych, niewinnych i prostych, drobnych sprawach, to tak jakby lekarz, który chciał leczyć tylko gorączki, a odmawiał leczenia naprawdę poważnych przypadków, mówiąc, że się nimi brzydzi. Jest to po prostu nie do pomyślenia. Dlatego słowo, którego używają prawnicy, zwłaszcza prawnicy w sprawach karnych, zwłaszcza adwokaci, ma szczególne znaczenie i szczególny wymiar i winno być ze szczególnego punktu widzenia oceniane. I nie jest to w żadnym wypadku jakakolwiek relatywizacja prawdy. Jeszcze raz powtórzmy. Adwokat nie jest sądem. Adwokat nie może dokonywać osądzenia drugiego człowieka. Nie taka jest jego rola. Adwokat ma być rzecznikiem tego, aby sprawiedliwości stało się zadość, ale nie poprzez zastępowanie sądu, ale poprzez zapewnienie stronie procesowej prawa do bycia wysłuchanym, a konkretnie prawa do obrony. Kolejny aspekt. Często mowy prawnicze stają się celem samym w sobie, mają służyć pokazaniu erudycji, obycia, a często i pychy obrońcy. To jest najgorszy z możliwych błędów. Nie instrumentalizujmy naszych umiejętności. Pamiętajmy, komu one służą, ale mają służyć człowiekowi. Najpiękniejsza mowa, która ma służyć nam, obraca się sama przeciwko celom, którym winna służyć. Dlatego unikajmy, jak to możemy, jak to jest tylko możliwe, słów niezrozumiałych, wypowiedzi zamkniętych, niejako tajemnych, dostępnych tylko ograniczonemu gronu ludzi znających łacinę. Mów, których ornamentyką są barokowe ozdobniki, wtrącenia i przechwalanie się, jak wiele słów to my potrafimy wypowiedzieć w jednym zdaniu.
Mówmy pięknie po polsku. Prostota nie znaczy prostactwa. Prostota nie znaczy języka podwórkowego. Prostota i komunikatywność nie oznacza, że mamy rezygnować z profesjonalnego języka prawnego i prawniczego. Ale to, że chcemy powiedzieć pięknie i dobrze, to nie może nas prowadzić do tego, aby nasze mowy były tak uszczegółowione, tak pogmatwane i tak niezrozumiałe, że nie będą dostępne dla przeciętnego słuchacza. Jeśli nie potrafimy o najtrudniejszych sprawach powiedzieć tak prosto, że każdy może pojąć, o co nam chodzi, to znaczy, że sami nie wiemy, o czym mówimy. I to kolejna wskazówka. Mówmy tak, by to nie było tylko rzemiosło. Niech to będzie sztuka naszego życia. Ale wystrzegajmy się rozleniwienia w tej sztuce, wystrzegajmy się zatracenia w tej sztuce i stracenia z oczu celu, dla którego ta sztuka ma być przez nas i jest podejmowana. I wreszcie, last but not least, mówić dobrze. Co to znaczy? To znaczy wdawać się w polemikę, nie kłótnie. To znaczy być uprzejmym i grzecznym. To znaczy nie bać się i nie lękać, odważnie stać na straży praw, które reprezentujemy. To znaczy mówić to, co trzeba powiedzieć i co chce się powiedzieć, a nie wszystko, co się wie. To wreszcie znaczy wiedzieć, kiedy milczeć. Wiedzieć, jak zwrócić swoją wypowiedzią uwagę. Wiele jest aspektów dobrej mowy adwokackiej. Aspekty etyczne, estetyczne, pragmatyczne, aspekty prawne. Nie da się tego opowiedzieć w jednym odcinku i nie o to tutaj chodzi. Chciałbym tylko obronić prawników przed społeczeństwem, albo inaczej, przed tymi po prostu zarzutami, które mówią: ach, jesteście w stanie nawet największego diabła wybronić i wprowadzić do nieba. I jednocześnie chciałbym przestrzec prawników przed pychą.
Przed zbytnią wiarą we własne możliwości w mówieniu dobrym, pięknym, szlachetnym i profesjonalnym. Sztuka dobrego mówienia nie jest łatwa. Nie każdemu jest dana, ale każdy może się w niej ćwiczyć. I każdy powinien, a w przypadku obrońcy działającego w procesie karnym brak do umiejętności dobrego mówienia może być moim zdaniem uznany nawet za pewien brak, znaczący brak profesjonalnego działania. I na koniec tytułem dygresji. Dużo się mówi o sztuce retoryki, powstają bardzo interesujące książki i studia nad tym, jak mówić pięknie i dobrze. Warto polecić choćby nowe wydanie leksykonu retoryki prawniczej 100 podstawowych pojęć, wydanego pod redakcją profesora Kamila Zeidlera i adwokata Przemysława Rybińskiego. Jest ogrom literatury przedmiotu, z której można skorzystać. I w tej literaturze jest bardzo dużo także problemów, które są żywo dyskutowane. I jedną z takich kwestii jest ocena etyczna erystyki. Schopenhauerowskiej erystyki, czyli tych sztuczek, które pozwolą nam wygrać spór, które pozwolą nam obalić twierdzenia przeciwnika, ale takich sztuczek, które tylko na pozór to umożliwiają, tak naprawdę są chwytami i zachowaniami, których powinniśmy się wystrzegać i które zazwyczaj są oceniane bardzo negatywnie. Jakie to są sztuczki? Na przykład uogólnienie. Ktoś powie o jednym dowodzie w sprawie, a przeciwnik powie, jak wskazują wszystkie dowody. To zmiana twierdzenia tego, co przeciwnik powiedział, to ukrywanie tego, co on powiedział. Jest kilkanaście, nawet jakby dobrze policzyć, kilkadziesiąt takich chwytów, których należy się wystrzegać. Jednak są to chwyty, jak mówi Schopenhauer, wszystkie, które też wewnętrznie mają własną gradację. I najgorszym z możliwych chwytów, bardzo łatwo wykrywalnym, jest chwyt ad personam, kiedy już nie ma żadnych argumentów, kiedy tylko trzeba się uchwycić tego, żeby przeciwnika pogrążyć, wytrącić z równowagi. Wtedy się go oskarża osobiście, wtedy się dotyka jego osobistych spraw, aby odciągnąć go od sprawy, aby emocje wzięły górę i aby już audytorium nie skupiało się na przedmiocie, a na tym, co zostało powiedziane na temat przeciwnika.
No i rodzi się pytanie, czy znajomość tych chwytów erystycznych w ogóle jest dobra, czy może lepiej unikać ich, może od nich stronić, lepiej nie wiedzieć, jak to źle i niedobrze próbować zwyciężyć przeciwnika, ale nie po to, żeby zwyciężyć prawdziwie, tylko za pomocą różnych sztuczek. I tu chcę wziąć w obronę podejście, które mówi tak, chwyty erystyczne musi znać. Dlaczego? Bo ich nieznajomość nie pozwoli ci z nimi walczyć. Jest takie kolokwialne powiedzenie, wroga trzeba znać. I jeśli uznamy, że chwyty erystyczne są wrogiem dobrego, pięknego, szlachetnego i profesjonalnego mówienia prawnika, mówienia i prowadzenia dyskusji, w ogóle jakiejkolwiek dyskusji, to ich nieznajomość nie jest powodem do dumy, a raczej powodem do lęku, bo nie znając ich, łatwo możemy stać się ich ofiarą. Tak trochę inaczej dzisiaj. Trochę górnolotnie może, trochę bardzo ogólnie, a jednocześnie może nawet performatywnie w znaczeniu zachęty do tego, aby nie tylko stwierdzać, co jest, ale też stwierdzać, jak być powinno i aby namawiać do tego, żeby to być powinno stawało się codziennością naszej kultury politycznej, naszej kultury sądowej, naszej kultury zawodowej, naszej kultury codziennej. Mówmy pięknie, dobrze i szlachetnie. Starajmy się mówić tak, aby wszyscy nas rozumieli. Unikajmy zdań wielokrotnie złożonych i takich, w których wyjdziemy na przemądrzałych arogantów, którzy popisują się swoimi erystycznymi umiejętnościami. Dbajmy o naszą rolę w dyskusji, w gronie, w którym się znajdujemy i dostosowujmy naszą mowę do środowiska i do audytorium, które nas słucha. Nie bójmy się bronić prawdy. Nie bójmy się bronić praw. Nie bójmy się walczyć słowem jak werblem, które przypomina o najważniejszych wartościach. Kochajmy język polski. Dbajmy o to, by używać go jak najlepiej, by nie tylko pamiętać o jego pięknie wtedy, gdy są sprawy łatwe, ale by szukać adekwatnych pojęć, by unikać emfazy wtedy, kiedy to konieczne.
A jeśli nawet czasem zdarzy się pomylić, jeśli nawet zdarzy się poddać jakiemuś erystycznemu atakowi, nie poddawajmy się. Każdego dnia, jak na tym obrazie z tyłu w mojej kancelarii, stajemy przed początkiem jakiejś drogi, przed jakimś celem i liczy się to, że próbowaliśmy kroczyć nią właśnie w drodze do tego celu. A gdy ją znajdujesz ubogą, opuszczoną, Itaka cię nie oszukała, pisze Kawafis, po tylu podróżach, tylu doświadczeniach już zrozumiałeś, co znaczą Itaki. Życzę wszystkim, abyśmy mogli się cieszyć piękną polską mową, abyśmy szanowali język polski, abyśmy szanowali kulturę języka prawniczego i kulturę zawodową prawników i profesjonalnych pełnomocników. Pamiętajmy, by mówić tak, aby walczyć, ale by nie niszczyć. Abyśmy po wyjściu z sali rozpraw mogli sobie podać ręce. Byśmy mogli uścisnąć dłoń. Szanujmy się, szanujmy innych, szanujmy naszą pracę, a będziemy szanowani. Sztuką jest mówić pięknie i dobrze. I sztuką jest umieć skończyć, to też kończę. Do zobaczenia w następnym odcinku Morza Prawa. Wszystkiego dobrego.